Cześć moi drodzy, z tej strony trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam znakomite ćwiczenie na mięśnie pośladkowe, czyli Monster Walk. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy widzowie, ćwiczenie, które Wam zaraz zaprezentuję, aktywuje znakomicie do pracy mięśnie pośladkowe średnie i małe, czyli boczne i górne części pupy. Wykorzystamy tutaj funkcję odwodzenia, a także funkcję rotacji zewnętrznej w stawie biodrowym, czyli skupimy się na tym, aby odwodzić kończynę dolną do boku poprzez taki spacer, chodzenie na boki czy też do przodu i odpowiednie poruszanie się kością udową. Jest to ćwiczenie, które możecie wykonać zarówno przed treningiem siłowym, gdzie stricte skupiacie się na pośladkach czy też na nogach. Może być to po prostu aktywacja, uruchomienie, obudzenie mięśni pośladkowych. Możecie również oczywiście ten ruch dodać jako ćwiczenie na mięśnie pośladkowe średnie i małe, kończące ciężki trening na wolnych ciężarach, tak żeby nie skupiać się tylko na pośladkowym wielkim, który pracuje głównie przy wyproście stawu biodrowego, ale również zadbać funkcję, która skupia się na odwodzeniu nogi. Ale do rzeczy, bo Wy już chcecie, jesteście niecierpliwi zobaczyć to ćwiczenie. Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że Monster Walk, czy też po prostu chodzenie bokiem, jest to ćwiczenie, które nie jest przysiadem, także nie schodźcie tutaj za nisko biodrami do dołu, tylko postarajcie się delikatnie zgiąć kolana, pochylić tułów, lekko tutaj rozciągnąć pośladki i wysunąć staw biodrowy do tyłu. Jeżeli za nisko zejdziecie, pamiętajcie, że za bardzo izometrycznie oczywiście zaaktywujecie mięśnie czworogłowe uda, których tutaj akurat nie chcielibyśmy em, zbytnio zmuszać do pracy. I teraz co jest najważniejsze? Stańcie stabilnie, mocno wbijcie stopę w podłogę, rozszerzacie kolana w taki sposób, żeby pchać je, że tak powiem, na boki i czy będziecie chodzić do boku, czy będziecie chodzić do przodu, musicie tak naprawdę cały czas skupiać się na tym, aby odpowiednio odwodzić nogę, napinając boczne części pośladkowe oraz delikatnie również rotować ją w stronę zewnętrzną. Co to oznacza? Właśnie Wam teraz zaprezentuję. Wykonujemy ruch odwodzenia, hop, i stawiamy stopę w tej rotacji, czyli delikatnie palce, tutaj nogi idą do boku, a nie w przód, co pozwala jeszcze lepiej zaktywować mięśnie pupy. I wykonujemy kolejny ruch. Bach! Stabilnie chodzimy, zobaczcie.
Wykonujemy kolejny ruch. Stabilnie. Możemy teraz cofać. Hop. Wykonujemy hop. Zobaczcie, że ja stabilnie chodzę. Hop. I bok. Tak. Tutaj cały czas brzuch, core, tułów mocno napięty, plecy proste. Chcemy stworzyć stabilną konstrukcję i skupić się tylko i wyłącznie na pracy w stawie biodrowym. Pracujemy tutaj miednicą, odwodzimy kończyny dolne. Bach, takie okrężne ruchy, mocno wysuwając się na boki. I stabilnie. Musicie zablokować tutaj tułów, stabilnie stanąć, a nie chwiać się jak galareta. Hop, hop, odwodzimy, hop. Bach, stabilna stopa, tak, bach. I tu rozgrzewamy pośladki, również aktywując je oczywiście przed cięższymi bojami, które nastąpią na przykład, kiedy zaplanujecie sobie hip thrusty, mostki, przysiady bułgarskie. Ale pamiętajcie, również to ćwiczenie możecie wykorzystać w swoim planie treningowym, nie tylko jako rozgrzewkę, ale również hop, również jako ogólne ćwiczenie na mięsień pośladkowy średni i mały. Także zobaczcie, nie musicie chodzić tylko do boku, możecie chodzić do przodu. I cofamy. Stabilnie stopa z rotacją, zobaczcie, z rotacją zewnętrzną na bok, co jeszcze bardziej uruchomi Wam włókna górne e, części pośladkowej tutaj po boku. Hop, hop i mocno, stabilnie. Nie możecie się chwiać. Cały czas otwieracie biodra, kolana na zewnątrz. Ale dobra, zaprezentujmy teraz wersję, gdzie chcielibyśmy chodzić do boku, ponieważ może nie mamy miejsca, żeby się wybierać w przód. Po prostu chcemy sobie tutaj śmigać w lewo i w prawo. Znowu nachylenie i uwaga, raz, dostawiamy. Raz, dostawiamy. Raz, dostawiamy. Stabilnie cały czas. Hop, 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 hop. Cały czas myślicie o tym, że odwodzicie nogę. Raz, dostawiamy. Raz, dostawiamy. Raz, dostawiamy. Ja już czuję tutaj mocno zaktywowane boczne części mięśni pośladkowych, czyli średnie i małe. No dobra, ale jeżeli już wiecie, jak wykonać to ćwiczenie, powinniście również zwrócić uwagę na to, z jakiej gumy korzystacie. Ja tutaj założyłem sobie gumę żółtą, czyli taką, która ma opór najłatwiejszy akurat spośród mojego zestawu, ale ta żółta guma jest najbardziej widoczna na filmie, dlatego e, wybaczcie mi, że nie założyłem gumy czarnej, której po prostu byście tutaj nie widzieli. I oczywiście to ćwiczenie jest dla mnie dosyć proste, ponieważ rozciągliwość tej gumy jest naprawdę duża, więc oczywiście ten ruch jest dla mnie łatwy, ale uwierzcie mi, jeżeli założycie gumę niebieską, czarną, która ma najtrudniejszy opór, czyli najmniejszą rozciągliwość i będziecie najmocniej pracowali w tym ruchu odwodzenia, wtedy aktywujecie znakomicie pośladki, czujecie takie mocne palenie z boku pupy. Także oczywiście dopasujcie kolor gumy, czyli jej opór, do waszego poziomu zaawansowania. Ta guma jest dosyć delikatna, słaba, jak widzicie się zawinęła, ale oczywiście ym, tutaj mamy niebieską i zobaczcie, jak ona wygląda, jaka jest, jest grubsza, jest po prostu szersza, a ta guma się tutaj podwija, ponieważ po prostu jej opór jest delikatny. Także gumę musicie dopasować pod siebie. Kolor ciemny, ciemniejszy, guma jest dla Was większym em, wyzwaniem. Na co chciałbym jeszcze zwrócić uwagę? Na błędy, które kategorycznie tutaj powinniśmy pomijać, a niestety często widuję, jak panie, a nawet mężczyźni, którzy niby nie ćwiczą pośladków, ale jednak czasami próbują, fatalnie ustawiają się do tego ćwiczenia. Musimy wystrzegać się przede wszystkim tak zwanego koślawienia kolan i ogólnie tej rotacji tutaj wewnętrznej, gdzie schodzą się nasze stawy kolanowe do dołu. Brak napięcia w brzuchu, brak prostych pleców, brak w ogóle połączenia mózg-mięsień powoduje, że to ćwiczenie jest po prostu nieskuteczne, a nawet prowadzi do kontuzji w dłuższym etapie wykonywania tego ruchu. Czego nie robimy? To nie może być na sflaczałych nogach, bez żadnej kontroli. Zobaczcie, kolana zapadają się do środku. Tu też nie możecie być rozluźnieni. Co z tego, że postawicie nogę jak tutaj, jak flaki się trzęsiecie. Także to nie do końca jest to ćwiczenie. Kolejna sprawa, za duży przysiad i większość pracy przejmują mięśnie czworogłowe uda. To nie do końca jest na pośladki, bo dużą pracę tutaj wykonają nasze e, przednie części uda. Także stabilny tułów, proste plecy i odwodzicie nogi. Bach, stabilnie. Co jeszcze? Musimy tutaj kontrolować staw kokowy, czyli staw skokowy, czyli stopę, bo tutaj niestety zaczynają się pierwsze problemy. Jeżeli jesteśmy niestabilni, to nie wykonamy dobrze tego ćwiczenia. Tego się wystrzegamy. Uwierzcie mi, jest to fajne ćwiczenie, które może obudzić wasze pośladki, rozgrzewać je, aktywować przed głównym treningiem siłowym, a także możecie to ćwiczenie wybierać jako normalnie, oczywiście w trakcie treningu, jedno z główniejszych ćwiczeń, oczywiście przy raczej ciemniejszym kolorze gumy i po prostu wykorzystać funkcję odwodzenia i rotacji zewnętrznej w stawie biodrowym, czyli bardzo ważne, bardzo ważne, podkreślam, funkcje mięśni Pupy. Także nie tylko wyprost bioder, ale również odwodzenie i rotacja zewnętrzna powinna znaleźć swoje miejsce w Waszym treningu na mięśnie pośladkowe. Mam nadzieję, że już po tym materiale będziecie wiedzieli, jak wykonać Monster Walk. Pamiętajcie, są różne wersje, czy do przodu, czy do tyłu, czy do boku, nieważne. Ważne, aby skupić się na odpowiedniej technice odwodzenia kończyny dolnej w stawie biodrowym. Udostępniajcie ten materiał dalej, wspierajcie kanał, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i dajcie znać, jakie są Wasze ulubione ćwiczenia na mięśnie pupy. Do celu z pasją. Cześć!